Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na czytania prywatne, które wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. A dzisiaj czytanie ogólne, czy ona żałuje rozstania z Tobą? Zobaczmy. Królowa Buław. Ty nie dasz o sobie zapomnieć. Twój osobisty czar i magnetyzm zawsze będą na niego działać. Lubisz mieć dużo przestrzeni i wolności w relacji, dlatego zdecydowałaś o rozstaniu. Dużo razem zbudowaliście, dużo razem przeszliście, ale teraz jest moment, kiedy poczułaś, że dusisz się w tej relacji i odkryłaś swoją nową, inspirującą drogę. Wolisz swój zakręt życiowy niż nudną codzienność. On tego nie może zrozumieć, bo zawsze trzymał się swoich schematów. One dawały mu poczucie stabilizacji, a ty lubisz wyzwania i ciągłe zmiany. Wasze rozstanie traktujesz jako własne wyzwanie. Siódemka buław. Ta karta uczy, jak ważne w życiu jest trzymanie się swoich wartości i mówi, że nie zawsze łatwo jest obronić dobrą i obrać dobrą wspólną drogę. Wasze drogi się rozeszły, bo wasze oczekiwania się zmieniły. On wie, że musi się z tym pogodzić i szukać swojej nowej drogi do szczęścia. Powodzenia, pa!